Animowany wcale nie oznacza słodkiej bajki dla każdego. Witajcie w WatchMojo Polska, a w dzisiejszym odcinku odliczamy nasze typy 10 najmroczniejszych kreskówek.
No, no, don't make me see. Xavier, I can't.
Publikujemy nowe filmy każdego tygodnia. Zasubskrybujcie nasz kanał i kliknijcie dzwonek, by nie przegapić najnowszych odcinków. Przyjrzymy się serialom animowanym, które podejmują mroczne i niepokojące tematy, a także tym, których sama estetyka jest mroczna.
Return the slab, or suffer my curse.
Numer 10. Miasteczko South Park.
Now our Critter Christmas can finally happen! Hail Satan! Hail Satan!
Kreskówka może i skupia się na czterech młodych kolegach ze szkoły, ale zdecydowanie nie jest przeznaczona dla dzieci. Bezlitosna satyra i parodia to coś, czym South Park charakteryzuje się od samego początku swojej przygody. Kreskówka regularnie dostarcza widzom sceny śmierci i gore, zwłaszcza jeśli chodzi o postać Kennego, a także inne mroczne tematy, w tym wykorzystywanie dzieci i gwałt. Cartman jest postacią szczególnie skłonną do popełniania czynów, które mogą zmieszać nawet widzów dorosłych.
<laughs> Yes, it is the most genius plan ever. Scott Tenorman is going to wish he never met me!
Numer 9. Przyjaciele z Wesołego Lasu. Nie dajcie się zwieść tytułowi i samej animacji, to też nie jest dla dzieci. Przyjaciele z Wesołego Lasu przedstawia grupę uroczych, kolorowych zwierzątek, których przygody są makabryczne. Ich eskapady prawie zawsze przechodzą w krwawy, gwałtowny chaos powodujący ciężkie okaleczenia, a w końcu śmierć głównych bohaterów. Większość kreskówek na tej liście ma w sobie mrok i brutalizm jako część większej całości. W Przyjaciołach z Wesołego Lasu brutalizm to podstawa. Numer 8. Chojrak, tchórzliwy pies. W przeciwieństwie do dwóch poprzednich pozycji, Chojrak, tchórzliwy pies jest dla dzieci, ale nie jest mniej mroczny. Serial przedstawia tytułowego tchórzliwego psa, Chojraka, który stara się chronić swoich właścicieli przed różnymi nadprzyrodzonymi zjawiskami i stworami. Kreskówka wiele czerpie z horrorów zarówno pod względem estetyki, jak i treści. Śmiertelne zagrożenia z powodu czegoś niezwykłego lub przerażającego są w tym serialu na porządku dziennym. Numer 7. Samuraj Jack.
I'll need some weapons.
Pamiętacie zaskakująco mroczną kreskówkę od Genndy'ego Tartakowskiego na Cartoon Network? W tym serialu animowanym poznajemy Jacka, samuraja, który po tym jak został przeniesiony w czasie przez swojego wroga Aku, próbuje znaleźć drogę do domu, pomagając ludziom będącym pod rządami złoczyńcy. Mimo że kreskówka gościła na stacji dla dzieci, nie stroniła od przemocy i sporadycznych momentów grozy. Ostatni sezon zanurza się jeszcze głębiej w mroczne tematy, stawiając głównego bohatera w znacznie ciemniejszym świetle.
This samurai has failed his purpose and has accepted his fate.
Numer 6. Aeon Flux. Aeon Flux, osadzona w futurystycznej dystopii, ukazuje tytułową bohaterkę, która bezwzględnie eliminuje swoich wrogów podczas wypełniania niebezpiecznych misji. Cienista, cyberpunkowa otoczka nasila ponury ton kreskówki, a same misje bohaterki są często bardzo brutalne. Świat w tym serialu animowanym jest skomplikowany, tak samo jak jego fabuła, która w wielu miejscach może wydawać się niezrozumiała. To sprawia, że serial jest dla dorosłych nie tylko ze względu na obrazy, ale też na samą historię. Numer 5. Gargoyles.
What could be strong enough to leave claw marks in solid stone?
Jedna z najmroczniejszych kreskówek Disneya, jakie kiedykolwiek powstały, Gargoyles przedstawia grupę skrzydlatych stworzeń, które w ciągu dnia są skamieniałe, a w nocy chronią Nowy Jork. Większość akcji dzieje się w nocy, to też ogólny wygląd serialu jest domyślnie mroczny i ciemny, atmosfera jest szczególnie gotycka. Czekają nas nie tylko sceny walki. Sama przeszłość gargulców jest dość makabryczna, gdy ją poznamy, a kilku złoczyńców z kreskówki to po prostu mordercy. Disney poszedł w mrok i zaoferował złożony, dobrze napisany serial.
Still laughing, hunter? Come, meet your doom.
Numer 4. Rick i Morty.
I basically mixed this with a more contagious flu virus. It should neutralize the whole thing, Morty.
Ta kreskówka science fiction dla dorosłych przedstawia pijanego, genialnego naukowca i jego niezdarnego wnuka podczas ich szalonych podróży po kosmosie i innych wymiarach. Przygody Ricka i Mortiego często są mroczne i brutalne. Bohaterowie, chociaż zwykle sam Rick, zostawiają za sobą niezliczoną liczbę zgonów i mierzą się z absurdalnymi sytuacjami, które odbijają się na ich zdrowiu psychicznym, przynajmniej u Mortiego. A jeśli chodzi o zdrowie psychiczne, kłótnie i spory Ricka i jego rodziny są często tak samo mroczne i ciężkie jak przygody jego i jego wnuka. Kreskówka jest tak samo szalona, jak i błyskotliwa.
That's dark. Oh, it gets darker, Morty. Welcome to the darkest year of our adventures.
Numer 3. Batman.
It doesn't concern you.
It's my concern now.
Prawdopodobnie najlepsza animowana wersja Batmana. Kreskówka może mieć odrobinę humoru, ale tym, co ją wyróżnia najbardziej, to właśnie mrok. Serial stworzony jest na podstawie filmów Batmana Tima Burtona. Ma styl noir i gotycki, które w dużej mierze opierają się na cieniowaniu. By fabuła pasowała do wyglądu, kreskówka porusza wiele ponurych tematów i zawiera dużo więcej przemocy niż jest to zwykle w superbohaterskich kreskówkach. Niektórzy złoczyńcy mrozili nam krew w żyłach i wcale nie chodzi nam tu o Mr. Freeza.
That revenge is a dish best served cold.
Numer 2. The Maxx.
I heard you almost bit off Baker's finger this time.
I didn't do it.
Oparty na komiksie o tym samym tytule The Maxx opowiada o tytułowym bezdomnym mężczyźnie i jego kolorowym, muskularnym alter ego w alternatywnym świecie. The Maxx jest pełne tripowych obrazów, przemocy i ponurych, ciężkich tematów, zwłaszcza że główny złoczyńca, Mr. Gone, jest seryjnym gwałcicielem. Serial niezwykle mroczny, szokujący i dziwaczny. The Maxx to prawie najmroczniejsza kreskówka na naszej liście. Prawie.
Blacking out. Lost too much blood.
Zanim przedstawimy nasz numer 1, oto kilka wyróżnień.
Take me to your leader.
Boarding shuttle to the Resolute.
JT, the work crew shuttle, it's...
I know. Resolute. This is JT Marsh. We're coming in.
Oh wow, that's a great offer! How about instead I shuffle the functions of every hole in your face?
And now I bring your death.
We're here to make coffee metal. We will make everything metal. Blacker than the blackest black times infinity.
I numer 1. Spawn.
Stay back! You don't want to do that.
Kreskówka bazuje na komiksie od Todda McFarlane'a o tym samym tytule. Przedstawia nam demonicznego bohatera, byłego żołnierza, który odradza się, by walczyć ze złem, zarówno piekielnym, jak i ziemskim. Styl obrazu jest szorstki, a czasem przerażający, szczególnie biorąc pod uwagę wygląd bohatera bez maski. Odcinki są pełne zdrady, korupcji, morderstw i śmierci. Mało tutaj miejsca na przyjemności i słodkości. Świat w serialu jest naprawdę mroczny, ale czego mielibyśmy się spodziewać od gościa, który stworzył Venoma? Spawn to jedna z najlepszych kreskówek na podstawie komiksu. Zgadzacie się z naszą listą? Jakich kreskówek według Was zabrakło? Po więcej zajrzyjcie na nasz kanał, zasubskrybujcie nas i kliknijcie dzwonek, by pozostać na bieżąco.